Cześć, witajcie w odcinku specjalnym. Dzisiaj będziemy oglądać <clears throat> kopię, największe kopie Mario 64. No już znalazłem filmik na stronie, jak wam się spodoba ten odcinek, to zostawcie łapkę i subikujcie też mój kanał i łapkę w górę. Ok, HD włączone mam. Ha, ja mogę, widzicie? Mogę do takich oto stopni. O kurde, nie wiem, czy mi laptop na tym pójdzie. To jest gamingowy, no to na moim to kurde pójdzie, no to... Dobra, to zaczynamy. Proszę bardzo, ile my mamy ustawionych. To też po prostu jakość jest bryliant nieskończona. No to wygląda normalnie jak w realu. Mario. Okej, Mario wygląda jak normalnie. Okej, no normalnie Mario. Taka cisza, nie ma tu nic. No i tu widać jest po drugiej. Mogło się zawrócić. Coś będzie gonić. Kurde, słońce na mnie. What the fuck? Sorry, ten pies mój.
Let's go!
Dobra. I ta muzyka.
Keep up!
Ale o co chodzi z tym Mariem? Jak ucieka? Uuu, jak? No to teraz będzie... What the fuck? What the fuck? I jumpscare. A nie, dobra, koniec. Ja. Okej, kolejny filmik. Kolejny, tylko już jakiś ten, ja ile to mogę? Dobra, tutaj było. I te oczy. Tylko o co chodzi? What the fuck? Walcie mordy!
Arrivederci.
Uuu, what the fuck? <laughs> What the fuck? Uuu.
Fajnie, aż się konsola skraszowała. Ja. O co tu chodzi? Wow. <laughs> Okej. Dobra. Teraz to. Okej. Słychać, że muzyka inna. Tylko, czy to jest... Okej. Jago koń. Wow. Kurde, ręka boli. Dobra, teraz to.
A może metamorfoza ogrodu z Mają Popielarską?
Dobra.
Ponad 100 tysięcy nagród w Zielonej Loterii Leroy Merlin.
Macie te reklamy. Nie. Okej. No, wygląda normalnie. No to dlaczego na telewizorze się to nie chce podłączyć? Mam kabel, miałem ja mam Nintendo 64 w domu. Tylko że kurde, płyta nie pasuje. No i widać, że to już jest podróba, bo zaraz przyciśnij start, to pisze normalnie. Start. I to już jest podejrzane, że zapisy są takie dziwnie ustawione. I jeszcze raz tu respi. Czekaj. No nowe krzesło. Genesis. Okej, no wszystko normalnie jest. I muszę sobie kupić tego, płytę. Inną płytę z inną grą muszę sobie kupić do 64, bo ta coś nie działa Mario Party. Byłem głupi, żeby... Ile on ma konsol? Ja. To on ma więcej konsol ode mnie w domu. O 3. On ma GameCube'a, Nintendo 64, Nintendo NES, PlayStation, kurde, Nintendo Super NES-a. Brawo, brawo. Co to było?
<laughs> Ten najlepszy.
Oh my god. Oh my god.
Co to? Wow. No prostu.
Oh my god.
Ale największe gówno. What? Dobra, to już chyba będzie ileś już. Dobra, to będzie już ostatni film, bo trwa 4 minuty. 4 minuty. O, tu mamy. Okej. 12. Ale by sobie pograł w Nintendo Super Mario 64. O! Dlaczego on się respami w Haunted Mansion z Super Nintendo 64? Mogę przyznać, że w tej części mapie muzyka jest krytycznie... Można dostać zawału serca i taki tam... Zawał serca. Jakiś, jak byłem mały, to grałem w to. Jak miałem 5 lat. Czyli to było jakieś 9 lat temu, kiedy pierwszy raz zacząłem w to grać. Jak w ten poziom tylko weszłem, to tak zawał serca raz dostałem. Serio. To nie są żarty. Teraz to już się nie boję, bo to już jest, już to znam. Gry jeszcze całej w ogóle w swoim życiu nie przeszłem chyba. Mniej więcej gwiazdek zdobyłem chyba... Ile? 90. A jest do zdobycia chyba 120. No to byłem blisko ukończenia gry. Jakieś 3 mapy mi jeszcze chyba zostały do przejścia. Zostały już boss i jeszcze 3 mapy. No ta mapa jest chora, o ta, czy są duchy. Bo bardzo jest mało gwiazdek, jest bardzo trochę trudna. Duchy się trudno jeszcze rozwala. Tylko jakim cudem Luigi tu jest? I była jakaś creepypasta w internecie, że coś Luigi było odblokowane i ktoś coś tego kupił od ktoś za internet jakąś grę Super Mario 64 podróbę, gdzie działy się bardzo dziwne rzeczy. Że Lethal Lava Land Bob-omb Battlefield na Lethal Lava Land i tam było później wiszącego się Luigiego.
Może to być. Tylko o co tu chodzi? Tak się zastanawiam kiedyś, o co chodziło w tej mapie, że co chwilę się jakieś notatki pojawiały. To będzie, że chyba się coś odblokowywało. No i takie tam. Dobra. Tu, o, Big Boo. Okej. Okej, to tyle. No naprawdę jest tu banalny. Wystarczy go tylko nawalać z pięści albo go kopać. I tyle. Okej. Nie no, to jest jakby klasyk normalnie, tylko jeszcze turn around. What? Mi się wydaje, że to gdzieś było. No i tu już właśnie się zaczynają dziwne rzeczy dziać. Coś pisze ci jakieś dziwne komunikaty. Co się dzieje z ekranem? Czy jak po zdobyciu gwiazdki ekran zaczyna świrować? Ale dobra, no na chwilę świruje i co? I coś wyskoczy na ryj temu graczowi. Ghost, co? What the fuck?
Hurry up already, eh?
Z tą grą się dziwne rzeczy dzieją. What the fuck? Okej, to by było no tyle w odcinku, no to jak wam się spodobało, zostawcie suba z dzwoneczkiem, będę wdzięczny, łapka w górę. No to dobra, to tam do następnych odcinków, siema.